Życie bez leków według Tomasza Kapuścińskiego.
Wiosna już na dobre rozgościła się w naszych lasach, polach i możemy odnieść pierwsze korzyści z takich najwcześniejszych ziół wiosennych, zanim zacznie rosnąć na potęgę pokrzywa, czyli królowa takiego wiosennego detoksu, to śmiało możemy sięgnąć po cztery roślinki, które teraz nieśmiało kiełkują, nieśmiało rosną i według mnie takimi najwcześniejszymi ziołami, z których my odniesiemy największe korzyści wczesną wiosną, jest ziarnopłon wiosenny, przytulia czepna, bluszczyk kurdybanek oraz czosnek niedźwiedzi. Słuchajcie, wszystkie te roślinki, wszystkie te zioła wykazują działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwwirusowe, mają spory potencjał antyoksydacyjny i przeciwzapalny. Łączy je także fakt posiadania właściwości yy, moczopędnych, dzięki czemu yy, przyspieszą one wydalanie zbędnych metabolitów z organizmu, ale też yy, łącząc ten potencjał przeciwzapalny i moczopędny, pomogą nam oczyścić nasze drogi moczowe oraz nerki. A musimy wiedzieć o tym, że wczesną wiosną, w ogóle wiosną, powinniśmy o te nerki, o ten układ moczowy zadbać, bo, ponieważ jest on dość mocno osłabiony po zimie. Dlatego wszelkie zioła przeciwzapalne, działające właśnie moczopędnie, działające grzybostatycznie, bakteriobójczo, jak najbardziej będą dla nas obecnie korzystne. Natomiast trzeba też pamiętać o tym, żebyśmy dość dużo pili czystej wody, właśnie przyjmując napary z tych wymienionych ziół. Oprócz potencjału moczopędnego, działającego korzystnie na nasze drogi moczowe, zioła też w przeważają, te, o których powiedziałem, w przeważającej swojej części działają też korzystnie na naszą wątrobę oraz drogi żółciowe. I wątroba jest takim jakby największym naszym organem, filtrem i organem, który, który jest niejako fabryką, w której dokonają, dokonują się pewne przemiany metaboliczne, a w związku z tym jest ona zagrożona zatruciem, tak? Ale nie tylko zatruciem, ponieważ coraz częściej obserwuje się obecnie niealkoholowe stłuszczenie wątroby i żeby zapobiec tego typu zmianom, korzystnie będzie właśnie przyjmowanie naparów z bluszczyku kurdybanku, który właśnie posiada taki fajny potencjał zabezpieczający miąższ wątroby zarówno przed marskością, jak i przed stłuszczeniem. I nie tylko właśnie alkoholowym, coś, co jest ostatnio obserwowane coraz częściej, a coś, co wynika niestety, ale z niezazdrowej diety, wynika z, ze składu produktów, które spożywczych, które niestety spożywamy.
Jak jesteśmy już przy bluszczyku kurdybanku, to należy także wspomnieć o tym, że posiada on potencjał oczyszczania naszych dróg oddechowych z zalegającego śluzu po, po infekcjach, które przeszliśmy górnych dróg oddechowych. On bardzo ładnie nam pomoże oczyścić te górne drogi oddechowe z tych zalegających tam patogenów razem z tym śluzem, razem, razem z tą flegmą, która tak gdzieś nie do końca została usunięta. Natomiast przytulia czepna, która teraz jest bardzo młoda, świeżutka, krucha, która nie ma jeszcze takich agresywnych haczyków, które później dyskwalifikują ją do spożywania surowego, może być właśnie spożywana sobie na surowo i korzyści, które z nią, z niej odniesiemy, oprócz wspomnianego potencjału przeciwzapalnego, przeciwbakteryjnego i moczopędnego, będzie taki, że przytulia czepna, słuchajcie, posiada właściwości no, nowotworobójcze, tak może powiem. Substancje w niej zawarte zapobiegają konwersji zdrowym komórkom do komórek nowotworowych. Zaobserwowano to, zbadano to w szczególności na komórkach nowotworowych piersi. Także przytulia, przytulia czepna bardzo fajnie działa też na tym, na tym polu, na polu nowotworowym. Natomiast jest ona też bardzo bogata w substancje, które, jak już wcześniej powiedziałem, działają ochronnie na nasz nerki, na nasz pęcherz moczowy i które zabezpieczają nas przed dość częstymi infekcjami właśnie związanymi z tymi narządami teraz wiosną, które wynikają z osłabienia tych narządów. Ziarnopłon wiosenny również jest docenianym ziołem ze względu na swoje właściwości oczyszczające krew, na właściwości, które stymulują i poprawiają pracę wątroby, ale także napary z niego są wykorzystywane w przypadku hemoroidów. Można z, nim, z nich robić okłady, można robić nasiadówki oraz łysienia, czyli okłady, kompresy na, na włosy zatrzymują, spowalniają pewne procesy związane z łysieniem. Oprócz tego oczywiście wykazuje cały, cały potencjał, o którym wcześniej wspomniałem, tych ziół, czyli potencjał przeciwbakteryjny, przeciwwirusowy, przeciwgrzybiczy, przeciwzapalny. Tak więc te cztery zioła, pamiętać tylko jednak trzeba należy o tym, że mm, czosnek niedźwiedzi możemy zbierać tylko za pozwoleniem odpowiednich organów, jest częściowo chroniony. Trzeba pamiętać o tym, że musimy mieć taką zgodę. I wszystkie te cztery zioła myślę, że są bardzo fajną propozycją dla osób, które chcą spróbować ziołoterapii, które mają zaufanie do tych starych, sprawdzonych metod, metod leczenia natura-, medycyny naturalnej i które W fajny i naprawdę efektywny sposób podniosą troszeczkę naszą tutaj wydolność organizmu, które rozpoczną ten nasz wiosenny detoks, a który będzie kontynuowany już niedługo takimi królowymi detoksów i oczyszczania, jak, jak chociażby pokrzywa czy mniszek lekarski. Zatem, proszę Państwa, ruszajmy do lasów, ruszajmy na pola, zbierajmy te cztery zioła i jakby wprowadźmy je do naszej codziennej diety, zróbmy sobie za ich pomocą taki wczesnowiosenny detoks. Wystarczy w tym celu przygotowywać z każdego z tych ziół napary, na przykład łyżkę, dwie łyżkę takiego świeżego ziela zalać wrzątkiem, odstawić na pół godziny i pić dwa razy dziennie po szklance. Zaręczam Wam, że będę, będzie to świetne rozpoczęcie detoksu i Wasz organizm za to Wam podziękuje.